Nie, cześć, siemano, z tej strony Kubasdrgon. Dzisiaj się pojawiam <coughs> dzisiaj mój drugi raz w... Wiem, że wam wcześniej nagrałem, ale to jest mój drugi raz już w Flashing Lights. Co jest, czemu mnie zrespiło na komisariacie? Aha. Fajnie, super. Po prostu git. Dobra, to chcę sobie wziąć. Dobra, już mamy wezwanie. Nie, nikt mi nie zabiera tego wezwania. Ja jedna nie. Dobra, ja jedna nie. Szybko wsiadaj, dobra, tu. No bo ja nie wiem, jak się tutaj przyjmuje, nie? Dlatego sobie teraz tutaj klikam, tak? No dalej, wczytuj się, dobra, akceptuję. Dobra. To tak więc teraz jedziemy. Czekaj, czy to jest jakoś daleko? Jest. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? To jest po drugiej stronie mapy. Ale o, nie, dobra, nie, źle żeśmy pojechali, źle już. Trochę powiem, że mam tam daleko. <coughs> Ale no pacjent, muszę pojechać po pacjenta, nie? Dobra. Dzisiaj się tylko pojawi jeden film. Wiem, że dawno nie było, ale się pojawi ten film. Co? Na autostradzie gdzieś? O kurde. Karetkę wywaliłem. Jak? Co ja mam jechać autostradą tam? Na to wychodzi. Albo nie. Nie, dobra, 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 nie, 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 nie muszę tam jechać, nie muszę tam jechać. Nie muszę jechać naokoło, wystarczy, że tutaj skręcę. Kurde, tam był wcześniej zjazd.
<coughs> Ja mogę pod prąd. Jestem autem przywilejowanym. <coughs> Ja mogę jechać pod prąd. Mogę i nikt mi nie zabroni jechania pod prąd. Co jest to w czyimś domu? <coughs> Ja już raz tutaj miałem taką akcję, gdzie zostałem postrzelony jako policjant. Bo już grałem w tę grę wcześniej, nie? Dobra, widzę, gdzie jest. Dobra, włączam syreny, wychodzimy. Dobra, zamykamy drzwi, otwieramy drzwi, bierzemy to. Medyczne, nosze. Dobra, bieramy nosze. <coughs> I lecimy. Śnieg pada, dobra. Dzień dobry. Torba medyczna. Dobra, trzeba zbadać pacjenta. Dobra, czyli puls ma, czyli będziemy musieli ją defibrylować. Stop, czy jej tam nic <coughs> się z głową nie stało. Oddycha. Dobra, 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 to tak, dobra. To stop, trzeba wziąć tą torbę i tak. Dobra, nie, resuscytacji nie będziemy. <coughs> Co? Nie. Leki na pewno i trzeba podać. Aspiryna. Proszę wziąć aspirynę. Proszę też to wziąć. Dobra. Nie wiem, czy tego filmu nam nie zdejmą. Trzeba zbadać. Dobra.
Dobra. Teraz sobie pani będzie leżała pięknie na noszach. <coughs> Nie mam pojęcia, co się mogło stać. Dobra, i lecimy. Miejmy nadzieję, że jej stan się nie pogorszy. Dobra, wykonałem to. Proszę się przesunąć. <coughs> Proszę się przesunąć, bo tutaj będziemy jechali. Proszę zjechać tam. No panie, no karetka jedzie na sygnale, a ci i tak nie zjeżdżają, nie? Hańba dla nich, hańba. Dobra, jedziemy. Kurde, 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 kurde. Dobra, pyk. Lecimy do MPD. Do MSI dokładnie. Dobra, tutaj trochę nas zabujało. Ale żyje. To jest najważniejsze. Tutaj jest hospital. Podjeżdżamy. Dobra. Nawet nie zamykam tych drzwi. Od razu biorę to. Medyczne nosze, dobra. <clears throat> I zanosimy tamtym. Czekaj, bo jakoś krzywo idę. Dobra. I teraz trzeba to zawieźć tamtym. Ja już raz byłem tutaj w tym szpitalu i ja już wiem, gdzie się zanosi pacjentów. No i misja ukończona.
No i pięknie. Dobra, tutaj. No i już mamy następne zadanie, na które oczywiście jedziemy. Trzeba się udać jako ratownik medyczny. O, <clears throat> bliziutko jest. O kurde, dobra. Bardzo blisko. Dobra, czyli tam są dwie, jedna, dwie lub więcej osób. Dobra. <clears throat> Dobra, skoro tutaj są dwie, czyli trzeba na pewno, wiem, że wezwać wsparcie medyczne, nosze, dobra. <clears throat> No niestety nie przejedzie pan. Bo teraz to tutaj był wypadek. Nie wiem dokładnie, co się tutaj stało. A gdzie jest drugi pacjent? <clears throat> Dobra. Tak więc trzeba wezwać drugą ten. Dobra, tak. Torba medyczna. Dobra, ubranie i trzeba ściągnąć. Zbadamy pana. Dobra, puls ma. To najważniejsze, że puls ma. O nie. Nie oddycha, brak pulsu, nieprzytomny. Dobra. Trzeba mu zrobić resuscytację. Jeżeli to nie zadziała, to trzeba będzie użyć wstrząsów elektrycznych. Jeszcze raz. Dobra, trzeba użyć wstrząsów elektrycznych, na to wychodzi. Dobra. Noszę, noszę, noszę. Defibrylator. Tym też go trzeba poratować. Dobra. EKG mu trzeba zrobić. Dobra, brak pulsu. Czyli podkładki mu trzeba. Jedną tu, drugą tu. Okej, dobra. Wywołuję wstrząs. Jeszcze nie poszło, to jeszcze raz. <coughs> Dobra. Wstrząsami nic tutaj nie zdziałamy. <coughs> Na pewno trzeba mu dać maskę i kołnierz.
<clears throat> Na pewno, na pewno. Dobra, trzeba zbadać glukozę, dobra. Wenflon. Dobra. Zastrzyk dolny. Dobra, wykonaj resuscytację. Dobra, to teraz zobaczymy, czy EKG ma. Dobra. Dobra, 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 dobra. Czyli trzeba wezwać transport. Dobra, czyli trzeba to odłączyć po prostu. Dobra. Trzeba wziąć to. Dobra. Dobra, bo nam się udało. Nam się udało i pięknie. Dobra, wzywamy transport. A jest, zobaczę, co jest z tamtym drugim. Dobra, dobra, dobra. <clears throat> Czyli po tego już jedzie transport. A tego zbadaj pacjenta. Będę go... Strażaków chyba... Strażacy będą potrzebni. Dobra, oddychaj i wykrywam... Dobra. Ona żyje, po prostu straciła przytomność. Dobra. Dobra, skoro pacjent nie jest gotowy. Dobra, wiadomo, trzeba założyć tu kołnierz. Dobra. Dobra. To weźcie go. Ja mu tam wszystko zrobiłem, nie? Tylko noszę wystarczy, że mu weźmiecie, dobra. Dobra, i lecimy do najbliższego szpitala, czyli stamtąd, skąd wyjechaliśmy. Dobra, to teraz tam lecimy.
Uwaga, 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 dobra, bo tutaj karetka. Dobra, flashing light, dobra. Bardzo mi się podoba ta gra. <coughs> Dobra, noszę. Dobra. Dobra. Dobra, o kurde, dobra, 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 nagrywamy. Nie wiem, jak z tamtym drugim. Dobra, misja ukończona. O to chodzi, no i pięknie. Czyli już nawet dosyć <clears throat> rozumiem tutaj ratownika medycznego. Czekajcie, pójdę po wsparcie. Sobie tu, dobra. Dobra, gdzie on jest? O, jest, dobra, mamy go. <coughs> Dobra, już to bierzemy. Wsiadaj! Zbyniu, wsiadaj! Czemu? Dobra, wsiadać! Dobra, pięknie. Jeden do tyłu. Dobra, pięknie. Pięknie. Dobra, akceptujemy. Dobra. Dobra. Dobra, podjechaliśmy tu. Dobra, wysiadamy, panowie.
Dobra, tam ci już pobiegli, myślę, dlatego pewnie tam ci coś będą robić. Dobra, do tego przebiegli się, dobra. Dobra, transport trzeba wezwać. <clears throat> A transport, czekaj. Czekajcie, czekajcie. O, dobra. Już wiem, jak transport. Co, wszystko? Dobra, no to możemy go brać ten. Tego zbadaliście? Dobra, no to my się tym zajmiemy. Dobra, przenosimy go na nasze nosze. Dobra, jedziemy z noszami. Dobra, wsiadać, jedziemy, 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 jedziemy. Nie ma czasu, nie ma czasu, wsiadać. Dobra, czyli dobrze jest, bo wsparcie mam dwóch medyków. Dobra, włączamy syreny i lecimy. A żeby włączyć syreny, muszę kliknąć dwa razy A. Znaczy ja już rozumiem tę grę, już mogę normalnie tak sobie jeździć bez tego, nie tam, bez tego pomocnika, nie? Dobra. Dobra, czyli tutaj teraz trzeba włączyć. Dobra. Wysiadamy, bierzemy go. Dobra, a wy chodźcie.
Dobra, i teraz tą misję powinniśmy mieć zaliczoną. <coughs> No jest! Dobra. W takim... No i już mamy wezwanie. Dobra, wsiadamy, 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 wsiadamy. Dobra, tak. Tak, akceptujemy. No i lecimy, nie? <coughs> Dobra. Wysiadamy, panie i panowie. Niech ktoś z was weźmie nosze. Dobra, czyli na to wychodzi, że ja muszę wziąć nosze. Nie wiem, ta i ostatnia akcja i już kończymy. Dobra. Ale nie, ja wiem, jak ja to zrobię, nie? <coughs> Torba medyczna, tak. Dobra. To kładziemy tu. Dom zabezpieczyliście? <coughs> Tak, zabezpieczyliście, o to chodzi.
No, przesuńcie się. Dobra, tą ładujemy na nosze. Dobra. Dobra, wsiadamy i jedziemy. <coughs> Dobra, zawieziemy tego pacjenta i będę kończył. <coughs> Będę kończył. O kurde, ale bym prawie przewrócił pacjentkę. I po co biegniecie za mną? <coughs> Dobra, mamy to. Dobra, wiedziałem. Dobra, dlatego to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żeby nie żeby nie ominąć kolejnych odcinków. A ty co przewracasz tą torbę? Dlatego to było na tyle. Nara!